Cześć, siemano moi mili, u PatAndSona żeście zagościli, właśnie zaczynamy i nową gierkę na kanale sprawdzamy. Gas Station Simulation oczywiście, drugi odcinek, kolejne zadanie do wykonania w wersji prolog, więc lecimy z tematem. O, radiowozik Route 66, Bust Bowl, oczywiście stację zakupiliśmy. No i zaczęliśmy się rozkręcać. W pierwszym odcinku troszkę posprzątaliśmy, troszkę poznaliśmy podstawy gry, a teraz łyk kawy dla lepszej zabawy i otwieramy stację dla klientów, bo takie jest zadanie. Open i close. O panie, takie jaja jak berety. Zadanie zakończone. Otwieranie stacji gazowej. Możesz otworzyć, zamknąć stację w każdej chwili. Użyj czasu wolnego, by zorganizować stację lub zająć się innymi aktywnościami, które uda Ci się znaleźć. Zaraz obok dźwigni znajdziesz się przycisk do zresetowania ruchu ulicznego. Ok. Zadanie do zrobienia. Przetestuj swoje umiejętności na automacie do gier podczas czekania na kolejne zlecenie. Porada. Otwórz zakładkę tablicy wyników na komputerze, by porównać swoje osiągnięcia z innymi graczami z dookoła świata. Tylko tak ciekawe, czy takie dookoła świata, czy takie... Co tu jest teraz? A, tam coś jest. Dobra, moment. Jakoś się tam trzeba dostać. Łe, tu nie. Tu też nie. Tu. Jest! Dobra. Czy to takie dookoła świata gamingowe, czy takie bardziej internetowe? Press space for jump. Wyścig samochodzików. Spacja, aby skakać. Przejdź przez checkpointy w wyznaczonej kolejności. Ukończ wyścig w ciągu co najmniej minuta 15, by zdobyć nagrodę $20. Aha, czyli taka mini gierka, w której oczywiście możemy dorobić sobie parę groszy. Okej. Wow, ale to zasuwa, ale to się steruje.
Wow. Wow, panie. O co tu chodzi? Gdzie ja jestem? Co ja tu robię? O kurde. O, wypadłem z trasy. Dobra, lecimy dalej. To te skoki to jednak nie bardzo. Nie bardzo. Dobra, dalej lecimy. Dawaj, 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 nie przestawaj. Ile? 34 sekundy, a to musi być minuta 15, tak? Ojej, to tu trzeba zasuwać. O, wow, nie trafiłem. Miałem środkiem przejechać, no ale dobra. Mało ważne. Grunt, że checkpoint zaliczony. Wow, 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 wow. Trochę mnie wybiło. O, go, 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 go. Ostatni? Jeszcze nie ostatni? Kurde, czas się kończy. Wow. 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 Niestety. Niestety. To się nie uda. To nie to. Dawaj. Jeszcze? Ojedy, ale czas będzie do pobicia. Wow. O nie, te skakanie to jest katastrofa jakaś. To się nie da tak. O, tutaj jest jakaś wyskocznia. Wow, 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 wow. Ale tym steruje się. Wow, wow, wow. Utknął. Gdzie teraz? Co? Tu. Wow. Minuta 50. O, i 20 dolarów nie zdobyłem. Zadanie zakończone. Obsłuż pierwszego klienta. Łe. O, jest samochodzik, ty, dobre. Dobra, lecimy. Pierwszego klienta przy dystrybutorze paliw. Porada, samochód można zatankować. Zatankowany po wyjściu pasażera. O kurde, radiowóz, ty. Siu, siu. Klient przy paliwo. Jest nowy mail. Tankowanie. Weź wytrysk paliwa, kiedy czeka na ciebie klient. Ilość paliwa zostanie zaznaczona. O, zatankuj. Brak wchodząc w interakcję z korkiem. Lewy shift, przyspiesz prędkość tankowania. Traf jak najszybciej celu, aby otrzymać zapłatę. Napiwek, jeżeli jest celny. Okej. Shift. Siup.
Wow! A jak mam...
You watched it!
O kurde, dobra, nie przerwałem. Sorry. Masz trochę więcej. Kup i użyj worka na śmieci. Co, już zapłacone? O, 67 dolców. Ty, super, dzięki. Porada. Możesz kupić narzędzia na komputerze w zakładce narzędzia, potem użyj je wybierając no, tabulator. Jest pierwsza kasa, jest nowy mail, ok. Najpierw mail, co tu jest? Otwieranie i zamykanie stacji, tankowanie, dobra, to już wszystko wiemy. I narzędzia. Worek na śmieci. Za zero? Okej, może być za zero. Co teraz? Kup i użyj worka na śmieci. Porada. Mhm. O, worek. Z workiem na śmieci możesz podnieść małe śmieci i wymienić inne worki w koszach. Duże śmieci jak gruz lub pełne worki na śmieci muszą zostać umieszczone w zewnętrznych kontenerze. Oczywiście musisz zamówić wywóz śmieci za pomocą komputera. Okej. A, tu są małe śmieci. O, cyk. Kurde, to ja jeszcze za śmieciarza tu mam robić. O, pełny. Patrzcie, pełny już wyskoczył. Cyk, cyk, proszę. A te większe zaraz będą szły do kontenera. O, proszę, już drugi. Zadanie zakończone. No to jak zakończone, no to okej, no ale ja to pozbieram przecież do końca. No nie zostawię tutaj. O, cyk. A z tego kosza też wybiorę? O, cyk. Wyrzuć duże śmieci, meble. Porada. Większe części gruzu, worki na śmieci lub stare meble muszą zostać... Okej. Naciśnij T dla reszty informacji. Dobra, nie chcę reszty informacji. Co tu teraz jest grane? A, kontenery gdzie stoją, tak? Tu jeden stoi, przy domu drugi i tam pewnie trzeci. No dobra. To się tu wrzuca? Nie. Worek na śmieci. Aha, to nie. Tu miałem. Klient przy... Łejeny, klient. Klient. Szybko, szybko, klient. Przy paliwo. Dobra. Cyk. Gdzie jest? Tu. Cyk.
Worried I would go over budget.
Dzięki. 89 dolców. Już zadowolony? Wyrzuć duże śmieci. 7 na 12.
Ups, nie trafiłem. O, teraz trafiłem. Okej. Dobra, zbieramy i wyrzucamy. 8, 9. Na te deski mi pewnie zaliczyło. Co tu już wrzuciłem. Dobra, wszystko po kolei wynosimy, bo i tak to wszystko musi trafić do śmietnika. No ciekawa, ciekawa interakcja. Ciekawie tutaj się dzieje. A jeszcze jak przyjdzie faktycznie jakieś malowanie, sprzątanie, zamów wywóz śmieci za pomocą komputera. Moment, jak wywóz śmieci już? Kontener pusty jeszcze, tu jeszcze się zmieści, a ty już mi każesz wywóz śmieci zamawiać? No co ty, jaja se robisz? Cyrk z pogrzebu, czy jak? Dorzucimy tu jeszcze przecież. No, kurde, nawet stare drzwi. No, w kontenerze można też trochę posprzątać. O, ups, zablokowałem się. No, tu jeszcze jest masa rzeczy do pozbierania. No co ty, to wszystko by się tu zmieściło jeszcze. Tak, wózki sklepowe, wszystko. Nie wierzę. Dobra, co tu jeszcze jest? Cyk, tu jakaś belka. No ale dobra, skoro to prolog, no to niech tak będzie. Klient, paliwo, łojeny. Już lecę, panie, lecę. Jestem. Szybka obsługa. Cyk, z shiftem. Nowy e-mail.
That'll do it.
Dziękuję. Dobra. Śmieci. Co tu teraz? Co tu teraz? Nowy mail. Cykl życia i śmieci. Prawdopodobnie wyrażałem się zbyt zwięźle. Mam jeszcze jeden temat do poruszenia. Prędko nim twoja stacja zmieni się w zupełne złomowisko, więc załatwię to szybko. Małe śmieci pasują do kontenera, jak i do koszów na śmieci. Worki na śmieci prędzej czy później się wypełnią i muszą zostać wrzucone do kontenera. Wszystkie śmieci prędzej czy później muszą do niego trafić. Kontener natomiast sam się nie opróżni. Musisz zamówić usługę wywozu śmieci w zakładce śmieci w twoim komputerze. Jestem obdarzony nawet o tym pisać, ale pamiętaj i nie zapomnij, by ciągle dbać o czystość twojej stacji. Smród naprawdę odstrasza klientów, a ty stracisz tym zyski. Okej, śmieci. Zamów wywóz.
Super. Co tu teraz? Even Denis. Denis od czasu do czasu zawita na stację, by namalować wulgarne graffiti na ścianach. Powstrzymaj go, rzucając w niego różnymi przedmiotami. Inne podobne losowe zdarzenia będą występowały w trakcie rozgrywki. Możesz wyłączyć ich obecność, by nie powtarzały się. Prolog posiada tylko jeden wydarzenie Denis. Okej. Nowy klient. Wait, to nie. Zamknij. Ty, młody. Zaraz dostaniesz, pa. Ej, ziomka, patrz, ty, ziomek.
Whoa, one of my favorites.
No co ty robisz? Pa, spierdzielił. No szkurkowany. A, wyrzuć, dobra. Klient, klient, czeka klient. Kurde, szybko klient. Nowy mail, nowy klient.
Have a nice day.
Dobra, dzięki. Kup wałek malarski i pomaluj porysowane ściany. Porada. Farba stopniowo powstrzymuje się i stacja będzie wymagało ponownego malowania od czasu do czasu wedle woli. Okej. Narzędzia. Wałek malarski. Dobra, a poczekaj jeszcze maila tu. Co tu jeszcze? Mail. Denis, malowanie. Okej. Nie chce mi się teraz już czytać. Kup wałek malarski i pomaluj. Dobra. Ale z zewnątrz czy... O, ja nie wierzę. Co on tutaj narysował, nie? To jest nie do wiary. Dobra. Tabulator. Wałek. Wałek do farb. Po wyjęciu za pomocą wciśnij Shift, aby wybrać kolor. Podejdź do ściany i wciśnij lewy, aby zacząć malować. By zacząć malować, trzymaj lewy. I staraj się trzymać w dobrej strefie. Jeżeli wyjdziesz poza marker, pomalujesz farbą podłogę. Farba niszczy się po czasie, więc będziesz musiał znowu pomalować ściany. Ok. Cyk. O. Paleta kolorów. O, no taki drewniany. O. Elegancko. Za daleko?
O co tu chodzi? Trzymaj lewy przycisk. Łe! O co tu chodzi? Co tu? No pewnie tak to jest, jak się nie czyta, nie? Aha, fajnie. Ach, taki bajer. Dobra, trzeba pozostać. Co tu jest? Kup wałek malarski i pomaluj porysowane ściany. Łe, nie shift. Nie. Wróć. No ten ma być. Aha. Łe. Łe. O. Kurde, zawsze tego shifta użyję, żeby biegać i no. I wychodzi co wychodzi. Łe. Łe. Tak jest. Jak się wyjedzie za czerwone, to wtedy wychodzi co wychodzi. Ej, klient. Klient. Kurde, klient. Dawaj go. Z shiftem trochę szybciej.
Awesome.
Awesome. Super, dziękuję. O, tabik, wałek, shift, kolor. No nie, kolor. Dobra, lecimy. Super. Mamy to. No i dobra, ja w tym momencie dziękuję bardzo gorąco i serdecznie za uwagę. W tym momencie zapraszam na kolejny odcinek, który niebawem na kanale. Będziemy dalej remontować, sprzątać i zarabiać w Gas Station Simulation. Do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć!